Hejka, hejka, witajcie. Wpadłam na pomysł, że zagram tym razem. Od niedawna w sumie mam bębenek, więc dopiero się uczę, co nie? Więc to coś nowego dla mnie. Ale postanowiłam, że zagram. Dlaczego? Wpadłam na pomysł, znaczy tak ćwiczyłam, ćwiczyłam i nagle Kamil Bednarek dał nową piosenkę. I tak mi wpadł w ucho, uwielbiam gościa, że do mojego bębenka tak rytmicznie, tak fajnie, tak próbowałam, próbowałam i tak zgrałam. I tak mi się udawało grać, o dziwo. Więc mówię, kurczę, i mi to pasuje, i to jest fajnie, i może coś z tego będzie, nie? No może to jakoś dam radę <laughs> stworzyć. I tak próbowałam, próbowałam, trochę się wstydzę, bez kitu, ale może spróbuję. Mam tremę, tremę mam totalną, ale może spróbuję i wam wszystkim zagram. <laughs> Już mi się nogi trzęsą, zestresowana jestem, ale nie widać tak to po mnie. Także spróbuję, no. <laughs> Dokładnie. Może coś się wam spodoba. Także trzymajcie kciuki. Okej, okej, okej. No to lecimy z tym koksem.
Od zarania dziejów aż po nasze czasy świat ewoluując błądził, tym samym testując nas. Gdzie odporność na zło, co zatraca na mrok. Materializm brat wyrzeka się brata, yeah. W źródle życia woda zatruwana każdym dniem cybernetycznym kłamstwem i niespokojnym snem. Nie tracę wiary, pozwolę ci, którzy chcą przywrócić dobro tlen. Powiedz mi, gdy będziesz gotów, gotów by walczyć, być wojownikiem światła pośród tego zamętu. Na piedestale prawda, sił wystarczy. Babilon stoi w ogniu niezłomnej wiary. Powiedz mi, gdy będziesz gotów, gotów by walczyć, być wojownikiem światła pośród tego zamętu. Na piedestale prawda, sił wystarczy. Babilon stoi w ogniu niezłomnej wiary. Yeah.
Skąd nas tyle złych emocji? Łąki świadomości pokrył niebo pył. Szukasz tożsamości, chcąc mieć więcej. Nic wypisana historia, w której dusza lękiem absorbowana, stłumiona, zbłąkana, nawet daleko stąd, kiedy zwątpisz znów. Że jestem tu. Na piedestale prawda, sił wystarczy. Babilon stoi w ogniu niezłomnej wiary. Powiedz mi, gdy będziesz gotów, gotów walczyć. Być wojownikiem światła pośród tego zamętu. Na piedestale prawda, sił wystarczy. Babilon stoi w ogniu niezłomnej wiary. Yeah. Powiedz mi, gdy będziesz gotów, gotów walczyć. Być wojownikiem światła pośród tego zamętu. Na piedestale prawda, sił wystarczy. Babilon stoi w ogniu niezłomnej wiary. Powiedz mi, gdy będziesz gotów, gotów walczyć. Być wojownikiem światła pośród tego zamętu. Na piedestale prawda, sił wystarczy. Babilon stoi w ogniu niezłomnej wiary.
Nie wiem, czy wyszło. Uff, masakra. Stres wszystko robi, naprawdę mówię wam. Po prostu. Ach, nie wiem, czy mi to wyszło. Szczerze mówiąc. Może tak. Muszę to sprawdzić. Muszę to sprawdzić i zobaczyć, czy wam to wysłać, czy nie. Podjąć decyzję. Chyba że jeszcze raz nagram. Albo nie, nie wiem, zobaczymy. Ciao.